Czy wierzymy w to, Kościele?
Can I surprise you a bit?
Czy mogę was zaskoczyć czymś?
Didn't God know Eve was going to fall?
Czy Bóg nie wiedział o tym, że Ewa upadnie?
God knew about it.
Wiedział!
That's why he had the plan of redemption.
Dlatego już miał u, uprzednio plan odkupienia.
But that plan of redemption was hidden.
Mhm.
The plan of redemption was hidden.
Ale ten, okay, ten, ten plan odkupienia był ukryty.
Lucifer didn't know nothing about it.
Lucyfer nic na ten temat nie wiedział.
And when Lucifer attacked the church of Adam,
A kiedy Lucyfer przypuścił atak na kościół Adama, myślał, że zniszczył w tym momencie Boga.
he thought he had destroyed God. But who can destroy eternity?
Ale kto jest w stanie zniszczyć wieczność?
Who can stop the purpose of God?
Kto może zatrzymać cel i postanowienie Boże?
God knew everything.
Bóg wszystko wie.
The Bible says he knows the end from the beginning.
Biblia mówi, że On zna koniec już przed początkiem.
Before he started anything, before he called you, before he placed you in Poland,
Zanim cokolwiek rozpoczął, zanim ciebie powołał, zanim ciebie umieści, umieścił w Polsce, zanim umieścił ciebie w Niemczech, zanim umieścił ciebie w Zambii, On już widział ten koniec i widział wszystko pomiędzy.
before he placed you in Germany, before he placed you in Zambia, he went to the end and he saw everything. And then he came back and he began to speak the word.
A potem wrócił do początku i zaczął wypowiadać słowo,
But the devil knew nothing.
o którym diabeł nic a nic nie wiedział.
He, he thought he had, he had destroyed God's purpose.
On myślał, że zniszczył cały plan Boży.
He was expecting for God to kill Adam,
On oczekiwał, że teraz przyjdzie Bóg i zabije Adama, że zabije tę kobietę.
to kill the woman. But when God comes down, he cursed the serpent.
Ale kiedy Bóg zstąpił, On przeklął węża.
He cursed the ground.
On przeklął go tak, żeby pełzał po ziemi, ale kiedy spojrzał na Adama, kiedy popatrzył na Adama,
But when he looked at Adam, when he looked at Adam, he was about to pronounce a judgment.
już miał wypowiedzieć sąd, ale kiedy tylko na niego spojrzał, to widział tam samego siebie w nim.
But when he looked at Adam, he saw himself in Adam. He saw the reflection.
On zobaczył to odbicie.
Brother, you can never curse yourself.
A nie możesz, nie możesz przekląć samego siebie.
And what did he do?
Co wtedy uczynił?
He turned to the ground.
On, on się zwrócił do ziemi,
Brother, there was a repairing power.
gdzie tam była moc naprawcza.
Instead of cursing Adam, he said, cursed be the ground.
Zamiast tego, aby przekląć Adama, on mówi, przeklęta niech będzie ziemia.
And Satan was shocked.
I szatan był w tym momencie w szoku.
Every step of a righteous man is ordered by God.
Ponieważ każdy krok sprawiedliwego jest kierowany i przeznaczony z góry od Pana.
Hallelujah.
Halleluja!
Be careful what you condemn.
A więc uważaj, kogo potępiasz.
Be careful, church.
Kościele, uważaj,
God knows everything.
ponieważ Bóg wie wszystko.
Don't write off nobody.
A więc nikogo nie skreślaj.
Don't write off nobody.
Nie skreślaj nikogo.
Oh, that brother committed this.
O, ten brat dopuścił się tego.
It's not your business.
To, to nie twoje zadanie.
Just stay under your standard.
Ponie, stój tylko pod swoim sztandarem.
Just stay under your banner.
Stój pod swoją flagą.
Keep your position.
Stój na swojej pozycji.
If you are done, remain done.
Jeżeli jesteś z pokolenia Dana, to pozostań z pokolenia Dana.
If you are Ephraim, remain Ephraim.
Jeżeli jesteś z pokolenia Efraima, pozostań pod tym sztandarem.
Hallelujah.
Halleluja.
God knows everything.
Bóg o wszystkim wie.
If, if the woman had not fallen,
Gdyby kobieta nie upadła,
we wouldn't know that it's Jehovah Nissi.
to byśmy nie wiedzieli, że on jest Jahwe Nisi.
We wouldn't know it's Jehovah Rapha.
Nie wiedzielibyśmy, że to jest Jehowa Rafa.
It took the fall
Ale potrzebny był upadek, aby objawić Boga.
to reveal God. Hallelujah.
Halleluja.